Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Królewskiego. Mamy godzinę 5:30 prawie w sobotę, także teoretycznie weekend, ale jak widzę, nasz Henryk idzie dzisiaj do pracy i myślę sobie, że dzisiaj popracujemy sobie zdalnie i postaram się jakieś tam jego, wiecie, zadania wypełnić, dlatego że Emilia dzisiaj będzie rodzić, no i chciałabym, żeby Henryk był w domu, ale żeby jednak nie brał tak całkowicie tego wolnego, także czekamy, aż Emilia się urodzi, Boże, obudzi. Może już ją w sumie obudzimy, pójdzie sobie coś zjeść, mamy w lodówce dużo jedzenia, bo pamiętacie, zamówiłam ostatnio żywieniowca, więc weź sobie porcję. Widzę, że się gładzi po brzuchu, nie wiem, czy z głodu, czy z ciąży, a później sobie tutaj może jakiegoś buziaczka właśnie z Henrykiem. Flirtuj może, żeby, wiecie, podtrzymywać te nasze stosunki na dobrym poziomie, cały czas ucałuj dłonie. Oczywiście Barabara jest zabroniona, jak wiecie, ponieważ można tylko staraj się o dziecko. Zobaczymy właśnie, jest poród zapytajniki, także generalnie nie wiadomo, za ile to się rozpocznie. Zobaczymy Mehmeta, idzie się bawić na górę. Coś zmieniłam, zaraz, zaraz, niech sobie przypomnę. A, u góry zmieniłam tutaj, postawiłam ten stoliczek do nie budź lamy, więc nasze dziewczynki bym bardzo prosiła, żebyście grały. Graj z Nurbanu, Mihrimah z Nurbanu. Mehmet się idzie bawić lalkami, także no taka sytuacja. Aha, no i jedna ważna rzecz, to, że musimy sobie zmienić życie z powrotem na życie normalne, ponieważ pytałam Was, co o tym sądzicie i bardzo dużo osób właśnie stwierdziło, że jednak lepsze będzie to życie normalne. Wiecie, że ja się bardzo liczę z Waszym zdaniem, dlatego Was też zapytałam. W ogóle zmieniłam na długie, ponieważ Wy tak <laughs> mówiliście. Teraz mi się wydaje, że więcej było komentarzy jednak, żeby wrócić do życia normalnego, bo to faktycznie trwałoby za długo, więc zastosujmy życie normalne. Wiem, że tam pisaliście mi, żebym po osiągnięciu jakiejś umiejętności czy tak dalej, ale powiem Wam, że my i tak musimy zdobywać umiejętności, ponieważ właśnie w regulaminie jest, że tam na przykład mężczyźni przed ślubem muszą jakąś tam umiejętność, kobiety jakąś tam umiejętność, więc to na pewno będzie. Oj, buziaczki. A myślę, że jednak będzie rozsądniej, kiedy będzie ten wiek, wiecie, po prostu normalny. Także przeanalizujemy sobie od początku. Henryk 7 dni do bycia dorosłym. Emilia to wiadomo, w ciąży to się zatrzymało. Mehmet, pokaż się Mehmet. Mehmet za dni 8. Mihrimah i Nurbanu to były bliźniaczki, patrzcie, jak się fajnie bawią. Coś takiego jak Jenga chyba. Ja chcę to zobaczyć z bliska. O właśnie, <laughs> o właśnie, tak czułam, że tak będzie. I one mają, wow, aż po 8 dni. Ktoś dzwoni, a do Henryka, czy chce pracować? Nie idź do pracy, tylko pracuj z domu. I zobaczymy, jakie na dzisiaj mamy zadania. Lista powiadomień widzę pełna, więc sobie to wszystko wyczyścimy.
I zobaczymy zadanko. Napisz list. Użyj komputera. Aha, no i tak jak wiecie, można mieć ten komputer, można, ale tylko i wyłącznie, wiecie, na potrzeby pracy. Tak było w zasadach. Więc okej, kupimy sobie ten komputer, raczej kupimy sobie coś najtańszego. Także wchodzimy sobie tutaj, jakby to wybrać, żeby nam było szybciej. Może tak, taki gabinet, jakieś najtańsze biureczko, to jest 760, ale najtańsze to będzie. Nie będę używała może, wiecie, z modów. To jest w sumie ładne, ale dosyć drogie. Kupimy sobie coś najtańszego, najzwyklejszego, ponieważ szkoda po prostu pieniędzy. Czy tutaj nam się w kącik wciśnie? Wciśnie się bardzo ładnie, więc coś takiego. Jakieś najtańsze krzesło, chociaż kolorystycznie będzie nie za bardzo. O, tu jest, zobaczcie, do jadalni. Nie wiem, czy będzie pasowało, <laughs> wiecie, że będzie się na tym dobrze siedziało. Mam nadzieję, że tak, ponieważ to będzie taki, wiecie, roboczy gabinet dla Henryka. Komputer najtańszy. Boże, najtańszy też jest drogi. Może sobie kupimy już ten troszeczkę droższy, bo obawiam się, że ten by się mógł bardzo często psuć. Niezawodność 3. Tutaj też jest niezawodność 3. To nie. To zdecyduję się na kupno tego najtańszego. Niech będzie. I od razu, póki pamiętam, zrobimy sobie tutaj zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Henryk. I tutaj Henryka poprosimy, żeby napisał ten list. Napisz list. Dokładnie tak, a później urządź protest na zamożnych przedmieściach. To tam sobie pojedziemy później. Tu widzicie, dziewczynki się wciąż bawią. Nie wiem, kto przegrywa, kto wygrywa. No mniejsza z tym. Chyba po prostu się <laughs> bawią. Mehmet tam widzę, że wciąż zajęty lalkami. Emilia sobie tak chodzi, a też jest u góry. Zmęczona bardzo. No tak jesteś zmęczona, kochana, to ja proponuję ci, abyś poszła spać tutaj na dół. Śpij normalnie, jeszcze widzę, że nie rodzisz. No to możesz sobie pospać. Henryk w gabinecie, widzicie, pracuje. Pracuje w pocie czoła, <laughs> powiedzmy. Już będzie chyba koniec tego listu, tak? Tak. 137 to dostaliśmy za ten list? Czy o co chodzi? <laughs> I urządź protest. No chciałabym pojechać, ale nie chcę przegapić tego porodu, wiecie. No sama nie wiem, co robić. Mehmet, co jest z tobą? Siku ci się chce. No to przyjdź tutaj i zrób siku, skorzystaj. Dobra, Henryk, ty wychodź, bo nie chcę, żebyś ty się bawił tym komputerem. Podejdź tu. Nie wiem, czy ta Emilia będzie się jeszcze długo ociągać, bo gdybym wiedziała, że to jeszcze troszkę potrwa, no to byśmy się tam już wybrali. <laughs> Mehmet na paluszkach, na paluszkach. Dobra, Henryk, sobie tutaj może usiądź, popatrzysz sobie na swoje córki, taki masz dzisiaj luźny dzień, Dzień pracy. A ja Wam chciałam powiedzieć właśnie, że ktoś mi pisał, przepraszam, że nie pamiętam niku, bo wiecie, że ja mam sklerozę, bardziej kojarzę zawsze po awatarach niż po nazwach, bo wiecie, że ja do nazw po prostu nie mam pamięci żadnej. Ktoś mi pisał właśnie, żebym zmieniła krzesło i nie wiem, czy chodziło o to krzesło, czy o te foteliki misie, także dajcie znać, czy te foteliki misie mogą być, mogą zostać, bo wiecie, że staram się jak mogę, żeby wszystkie Wasze uwagi zawsze nie to, że brać do siebie, tylko żeby po prostu poprawiać, bo zawsze staram się, żeby było ok, żeby było dobrze, <laughs> żebyście byli ze mnie zadowoleni. Nurbanu, co się dzieje Nurbanu? Spięta, ponieważ brakuje Ci przyrody, także idź sobie skorzystaj. Skorzystaj z kibelka, a tutaj zobaczcie, postawiłam piłkarzyki. Także nie wiem, czy będzie się to... O, ty się idziesz bawić na zamek. Nie wiem, jak się będą te piłkarzyki sprawdzały, ale właśnie może dziewczynki by później tutaj grały z, albo tak, może tak, grajcie sobie we dwie później. Nie wiem, czy to jest takie, wiecie, też w klimacie królewskim, ale myślę, że piłkarzyki to nie jest elektryczna gra, a taka, wiecie, no, taka drewniana. <laughs> Także nie wiem, może będzie, ponieważ wiecie, że kupiłam ostatnio Spotkajmy się i mega jestem zafascynowana tymi rzeczami z tego dodatku, bo jeszcze nie miałam za bardzo okazji wypróbować. Emilia śpi, widzę, że wszystko na różowo. Szczęśliwa, flirciarska, poród, zapytaj Niki. Ktoś tutaj płacze, smutna, <laughs> ponieważ chyba stara lama mocno płacze. <laughs> Ponieważ przegrała. No przykro mi bardzo. To jest trochę właśnie zawsze smutne, że ja kupię jakąś zabawkę albo w ogóle jakąś rzecz, czy to dla dzieci, czy dla dorosłych, oni przegrają i się smucą. No to kurde, <laughs> przykro aż się robi. Henryk, ty też zasnąłeś tutaj, widzę, na kanapie. To idź tam do żony, połóż się do łóżka, śpij. Aha, może jeszcze nie śpi, może nie, zmieniłam zdanie. Przyjdziesz i pozbierasz cały plon, także ty zbieraj. Wiecie, że zostało nam jeszcze 10 tysięcy długu i myślę, że dzisiaj już na 100% tego długu się pozbędziemy i będziemy zbierać pieniądze, te, które musimy uzbierać do końca czerwonej generacji, plus oczywiście jeszcze musimy sobie, no, coś jeszcze dokupić, prawda, bo jeszcze to nie jest w pełni wyposażony zamek. O, widzę, że nam winogrona urosły, więc mam nadzieję, że nie popełnię błędu i winogrona zasadzę zamiast sprzedawać. A ja właśnie chcę zobaczyć tę grę. Zamknę tę ścianę, żeby tak zobaczyć w pełni. No, mi się podoba, jak to wygląda, <laughs> także mam nadzieję, że jest fajnie. Jakaś umiejętność rośnie, zobaczę jaka. Oj, tobie się chce bardzo siku. To ty może przestań grać.
I pójdziesz siku. Leć, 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 skorzystaj. A ja chcę zobaczyć właśnie na Mihrimah, cóż to za umiejętność od tego rośnie, motoryczne. No przepraszam, Nurbanu, że cię tak załatwiłam. Myślałam, że po drodze może pójdziesz i może gdzieś tam sikniesz, ale niestety. Więc jak widzę, Henryk już wyzbierał, idzie po swoją ulubioną glinę, ale ja mu to na chwilkę właśnie odkliknęłam i będziemy sobie tutaj sadzić winogronki, może bezpośrednio obok, żeby nasz służący nie musiał daleko latać. To jest za 7, a to jest też za 7, więc w sumie logiczne. Zasiej to. Ten krzaczek też byśmy mogli tutaj już w zasadzie przenieść, ale to może za chwilę. Ja w tym czasie sprzedam tutaj te, to było chryzantemy czy coś tam i lwie paszcze. Lwie paszcze też już mamy całkiem, całkiem ładne i całkiem drogo. Później może będziesz sobie ewoluował. Wiem, że ci się chce spać, ale musisz się poświęcić dla rodziny. Więc ja to wszystko poewoluuję właśnie za pomocą Henryka. Emilia się obudziła, niestety jest głodna i okazuje się, że lodówkę mamy już pustą, więc zatrudnimy sobie obsługę żywieniowca, a tak w międzyczasie sobie zjesz coś na szybko, na przykład, no nie wiem co, płatki zbożowe niech będą. Henryk tam jeszcze widzę, że chyba się tym zajmuje, ale on już jest bardzo wykończony, także zaraz pójdzie spać, ale chciałam, żeby już wszystko zrobił, no ale niestety trochę to jest za dużo. Idzie żywieniowiec. No Henryk, kończ już, kończ. Już chyba ostatnia roślinka. Okej, wreszcie dokończył, idzie teraz spać. Tam jakieś coś płonęło. Widzę, że jakiś niedoświadczony żywieniowiec do nas zawitał. Emilia jeszcze nie rodzi, jest w miarę w dobrym stanie, więc tutaj sobie coś namaluję abstrakcyjny, czy tam jakiś tam. Mehmet widzę, że zasnął na kanapce, więc niech się chłopak obudzi i pójdzie spać do swojego pokoju tutaj u góry. Śpi, a my zobaczymy, jak nasze dziewczynki. Mihrimah. Oj, Mihrimah się wszystko chce. O Jezus, ciągle coś płonie. O, ona to jest właśnie ta, która lubi pomagać, lubi sprzątać. Później może siku, kąpanie i spanie. I to samo Nurbanu. Nurbanu w ogóle idzie spać, więc dobrze. Henryk sobie również śpi, także za dużo dzisiaj nie popracował, ale wiecie, to jest taki dosyć luźny dzień. Tutaj widzę, że brudno w kiblu, może by ktoś posprzątał. Nie wiem, czy to nasza Mihrimah nie idzie nam może tego zrobić. Pokaż. Jeżeli to zrobisz, to już po prostu jesteś dziecko na medal. Nie. <laughs> Przyszła sikać na brudnym kiblu. <laughs> Także myślę, że tak jak Wam mówiłam, dzisiaj uda się już spłacić kredyt. Taką mam przynajmniej nadzieję. Zobaczymy, czy coś Emilia ma w wyposażeniu. No nie za bardzo. To Mihrimah, może to spukniesz. Ale dobra, nie będę Ci już tutaj zawracała głowy, bo Ty się masz kąpać i spać. Obrazek prawie ukończony. Tutaj widzę, że nam się zepsuła kuchenka.
Bardzo nieładnie. Gdzie jest nasz służący? Ja go w ogóle nie widzę. Właśnie, on tutaj lubi przychodzić, widzę, i się ukrywać. I w ogóle nie pomaga, tylko stoi i czyta. Także co tutaj możemy zrobić? Więcej opcji, służba, przydziel zadanie, wyczyść brudny obiekt. I jeszcze to drugie, co chciałam, to właśnie służba, przydziel zadanie, napraw obiekt właśnie. Tak, a później już sikaj, sikaj sobie, tak, dzwoń, dzwoń i sikaj. Uuu, taniutki ten obraz, zaledwo ponad 1000. Tutaj chyba już nie możesz gotować, kiedy masz zepsute, no nie wiem, szczerze mówiąc. Coś tu mamy, sałatka caprese. Weź sobie porcję, Emilia, a resztę schowamy. O, widzę, że naprawia, więc super, że się zabrał za robotę. Ja tu już jakieś dwie potrawy schowałam, co nam zrobiła ta żywieniowiec, także mamy jakiś tam zapasik, ale wiecie, mamy dużą rodzinę, więc szybko to tak naprawdę schodzi. Zobaczcie, jaka gruba. Mam nadzieję, że z porodem będzie wszystko ok, bo ostatnio, wiecie, mi się dzieją różne dziwne rzeczy przez te mody. Wiem, że to jest wina modów, wiem, wiem. Znaczy tak przypuszczam. I później może coś jeszcze namalujesz, obraz. Ciągle zapominam, jaki mam malować, naprawdę. To jest skleroza po prostu. Wydaje mi się, że abstrakcyjny, więc spróbuję abstrakcyjny. Ale jakoś tak ogólnie mam wrażenie, że zawsze są najdroższe na podstawie zdjęcia. Teraz nam się jeszcze lodówka zepsuła, no nie do wiary. I czy te wszystkie nam się rzeczy zepsuły, co są w środku? Powiedzcie, że nie. No teraz idzie sobie zrobić drinka. No to jest po prostu dziad niesamowity. Przydziel zadanie, napraw obiekt. Akurat zaczął się poród i akurat ona robi zdjęcie, więc zobaczcie, tak zrobimy sobie kołyskę. Nie wiem, czy będzie chciała malować podczas tego porodu. Henryk widzę wykończony. Co się dzieje? Weź się wykąp. Weź szybki prysznic, weź. A Emilia, malujesz czy się buntujesz? Obejmij. Dasz radę malować? Zbyt nie swoja. Zobaczymy. No nie da się niestety zrobić takiego, wiecie, szybkiego porodu, bo nie mamy takiej właściwej kołyski. Co tak się na nim wyładowujesz? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, o co ci chodzi tak naprawdę. Coś tam przecież naprawia, to nie krzycz tak na niego. A Henryk, coś sobie musisz zjeść. Weź sobie tutaj porcję, weź porcję. Lodówka już ogarnięta, już, więc ja sobie to wszystko tutaj pochowam również. Także przyszła się pożalić mężowi. Poród za 2 godziny. Henryk, panikujesz? Porozmawiaj i panika przyszłego rodzica. No właśnie. Najpierw, słuchajcie, najpierw sobie musi chłopak pojeść, a panikować <laughs> będzie po posiłku. Nie od razu, nie, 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 nie ma tak łatwo. Ja mam już przygotowaną kartkę i oczywiście przypominam, że w tej serii nadajemy sobie imiona. O, patrzcie, przyszła posprzątać i zepsuła. No to brawo.
Może Henryk chociaż naprawisz. Naprawisz? Napraw. Zrób coś męskiego, raz nic ci się nie stanie. Chciałam przypomnieć właśnie, że nadajemy imiona w tej serii serialu Wspaniałe Stulecie, które wróciło teraz do telewizji, <laughs> więc cieszę się bardzo oczywiście. I mam przygotowane właśnie imiona z tego serialu. Wiem, że nie wszystkim się to podoba, ale mi osobiście się to bardzo podoba. Także mam nadzieję, że te osoby, które tego nie lubią, jakoś to przeżyją, bo myślę, że te imiona są naprawdę takie fajne, klimatyczne. Zobaczcie, idzie za nią, nie naprawia, tylko przyszedł panikować tutaj na tarasie. No, także już wykrzyczałeś się, teraz idź naprawiaj. Nawet ona tak nie panikuje, słuchaj. Oj, bardzo już jest źle. Już się trzyma za brzuch, co tam będziesz robić? Spać. Ej, no nie będziesz spała podczas porodu, bo zostało jeszcze 0 minut. I będzie się rodziło? Super, cieszę się bardzo, że nie ma dzisiaj problemu. Co prawda jak zwykle w powietrzu, ale zaraz sobie przełożymy oczywiście do kołyski. I chłopczyk czy dziewczynka, tylko oby nie bliźniaki. To dziewczynka, boję się, wiecie, że się boję. I może Hürrem, bo dużo osób pisało. Wiem, że też nie idealnie te imiona wymawiam, także bardzo Was proszę, nie zwracajcie mi uwagi, bo ja o tym bardzo dobrze wiem. No chyba że napiszecie mi dokładnie tak, jak się czyta, to postaram się wtedy oczywiście poprawić, bo ja zawsze się staram robić lepiej, jeżeli coś jest źle, więc gotowe. Uff, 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 uff. Cieszę się bardzo, że tylko jedno. Bardzo się cieszę, bo nie chcę, wiecie, bo musi nam się tutaj do Mehmeta wprowadzić niedługo jego przyszła żona. Czy ktoś się zajmie? Co tu masz robić? Obejrzyj? Mhm. Dobra, to sobie szybciutko nasze dziecko tutaj zabierzemy. Jezus, patrzcie na minę. Patrzcie na minę Henryka. To jest mina odcinka. Dobra, dziecko będzie zaraz przełożone. Już elegancko leży, więc mamusia tutaj przychodź, albo tatuś zmień brudną pieluszkę. No, zmieniaj, zmieniaj. Daj tutaj karm z butelki i przytulaj. Cicho, cicho, bo jest późno w nocy i nie chcę nikogo pobudzić. Znaczy i w Simsach, i w prawdziwym <laughs> życiu. Także Emilia, czujesz się dobrze, trochę niewyspana, ale idź, kontynuuj. Co tam robiłaś? Rozmawiaj chyba z rośliną, Matko Boska, cóż ty wymyśliłaś? Także mamy Hürrem, mam nadzieję, że fajnie. Chociaż w sumie kolejna dziewczynka. Znaczy mi to nie przeszkadza w gruncie rzeczy. Mamy już następcę Mehmeta. A, to więc jeszcze już miałam mówić, że koniec odcinka, ale nie, poczekamy, aż tutaj Emilia namaluje, przedamy. I Mehmet, co ty jesteś taki rozdrażniony? Siku ci się chce, no to leć siku, skorzystaj i pójdź sobie coś zjeść. A ja właśnie jeszcze raz sobie muszę przypomnieć, ile tych dni? 7. 7 do bycia nastolatkiem. Także kołyska, obraz kołyski powstaje. Tatuś idzie grać w jengę. No proszę, no proszę, bo rozrywka mała.
Ale może być w sumie, <laughs> nie przeszkadza mi to. Także tatuś się bawi. <laughs> Może być. Emilia maluje. Emilia tutaj chyba najwięcej ze wszystkich zarabia. Wiem, że mieliśmy jechać z Henrykiem na jakiś protest, ale sobie już odpuścimy dzisiaj to. Mehmet, czemu ty tak idziesz na paluszkach? Nie mogłeś iść do kibelka? Skorzystaj, później może wyczyścisz. Trochę tutaj... Aha, nie można wyczyścić? Dlaczego ty nie możesz? Tylko dorośli mogą? No to Henryk przyjdzie i sprzątaj z wigorem. No właśnie. Obraz ukończony za 3299. Sprzedajmy kolekcjonerowi. Czyli całkiem sporo mi się wydaje jak za obraz, bo zawsze, no nie wiem, no dosyć sporo. Jeszcze jeden, kochana, jeszcze jeden maluj na podstawie zdjęcia. Już zaspana, ale wiecie, no muszę ją troszeczkę jeszcze tutaj pomęczyć. O, może teraz dzidziunia zrobimy, zobaczcie, jaki słodziaczek, więc teraz Hurrem będzie na obrazku. Henryk w ogóle tutaj też przyszedł się bawić. Nie wiem, ten Henryk dzisiaj jest szalony. Wszystkie zabawy chce przetestować. A co z moją prośbą odnośnie sprzątania? To teraz może wyrzuć wszystko i wycieraj w szale. Henryk zaczyna kolejną pracę. Okej, pracujmy sobie z domu. Myślę, że okej, zarobił 137, szef był zadowolony, mimo że nie wszystko zrobiliśmy. Żartuj o politykach i urządź protest w dzielnicy sztuki. No to będzie z kimś żartował. Z kim tam pożartujesz? Z Mehmetem. Mehmet się niestety sikał w majtki, nie upilnowałam. To może tutaj będzie żartował ze swoją żoną. Żartuj o politykach. Okej, pożartowane, 137 za dowcip zarobiony. Chce ci się spać, więc pójdziesz spać, także zobaczcie, to jest praca idealna. Chodzi sobie, żartuje, śpi w ciągu dnia pracy. Też bym tak chciała, <laughs> słuchajcie, też bym tak chciała. Emilia ukończyła i to jest tylko 1500, więc no niestety tym razem znowu mało. I płacze nam Hurrem, zmieńmy brudną pieluszkę, zmieniona. No i wiecie co, nagadałam się o tym kredycie, ale nie wiem, bo ona jest zmęczona, nie chcę też jej tak bardzo, wiecie, traktować jak jakąś pomagierkę. To będzie już chyba zepsute, więc to by się wszystko przydało posprzątać. Jak zwykle ten śpi, jak zwykle nic nie robi. Okej, Emilia bardzo zaspana, ale jeszcze szybciutko sprzedaj kolekcjonerowi, sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Za 3000 i będzie nas już wreszcie stać. Tak, 12 tysięcy mamy. Możesz teraz w nagrodę <laughs> iść wreszcie spać. Henryk bawi się znowu tym, słuchajcie, to jest po prostu duże dziecko.
Gilan Bush.
I sprzedamy, bo on też uzbierał plony, także też się przyłożył.
And wow.
I jeszcze to. No i git, także jestem zadowolona i będziemy to sprzedawać. Emilia poszła spać. Tutaj mamy Mihrimah, coś tutaj stoi, tak nie wiem co ona właściwie robi.
Przeciągnij się. Nurbanu śpi, widzę. Mehmet śpi. Także widzę, że wszyscy już jakoś tam się w miarę sobą zajęli. Także jeszcze zjadę na chwilkę na dół. Może tak się ustawimy na Emilii i w tym czasie wreszcie pozbędę się tego kredytu. I wpisujemy sobie 3, 6, 2, 4 i 10 tysięcy odleciało, także wszystko już jest ok. Teraz po prostu już zbieramy, urządzamy i już nie ma takiej presji. Dzieciątko nam płacze, więc może Henryk, może ty przyjdziesz i tutaj porozmawiasz i nakarmisz z butelki. Chociaż mógłby to zrobić nasz służący, ale oczywiście co ma nas gdzieś i czyta, nawet mu się nie chce naprawić tego, bardzo nieładnie. Więc jeszcze mu tu klikniemy, chociaż ja już 2 razy klikałam. Przydziel zadanie. Teraz to już w ogóle tego nie ma.
Japanese.
Nie ma tego, żeby naprawiał. Mam nadzieję, że się jakoś sam domyśli, bo od tego go tutaj mamy. No nie, te dzieci bardzo przeszkadzają. Wiem, że chcą pomagać, ale przeszkadzają. No to teraz już karm z butelki i przytulaj. Także kochani, na dzisiaj byłoby to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Dajcie kciuka w górę, jeżeli podobał Wam się odcinek i oczywiście nowe osoby. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji, żeby nie przegapić nowych odcinków. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia i cześć.